Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money,
Oh! Oh my fucking god!
Okay. Hej, cześć, strony Alvin, jest to już M B. Hej, cześć, z tej strony Alvin, jest to pierwszy odcinek serii Money in the Bank. Postanowiłem nazwać tak serię, ponieważ pewnie niektórzy z was już wiedzą, jestem wielkim fanem W W E.
Ja jakbym chciał wiedzieć, jak się biją, to bym obejrzał M M A albo boks.
Przecież to jest teatr. Udawane gówno oglądasz?
Oni tylko udają.
I przyznam szczerze, chciałem nazwać serię e, jedną z gal pay-per-view. I po prostu Money in the Bank, nie wiem, fajnie brzmiało, sobie wziąłem, czemu nie. I dzisiaj pierwszy mecz w dziesiątej lidze. Zobaczymy, jak Pogba sobie da radę w otoczeniu przez troszkę gorszych zawodników. Także lecimy. Pierwszy przeciwnik w serii. Zobaczymy. O. Ma trochę seria. No widać, że zaczyna dopiero. Mógł się trochę zdziwić. Entau, który właśnie jest przy, o, bo który właśnie jest przy piłce, ma dziewięćdziesiąt tempa, ale ma czterdzieści strzałów i chyba pięćdziesiąt podań. I ma dwie gwiazdki sztuczek. Jedynym, który ma więcej niż trzy gwiazdki sztuczek, jest Pogba. I Pogba chyba jest jedynym, który ma ogólnie więcej niż dwie gwiazdki sztuczek w całym składzie, także no na razie będę musiał jakoś sobie dać z nim radę. Pogba. Pogba świetnie ze Skufternem. Pogba, Pogba! jeden do zera. Paul Pogba świetnie teraz się uwolnił ze Skufternem. jeden zero. Na razie przeważam cały mecz, to w sumie nie powinno być dziwne, no ale sami wiecie. Pogba. Paul Pogba, ciągle on, Paul Pogba. Pogba, ale tu jeszcze jest akcja. Rispoli, Pogba jest gdzieś z tyłu. Rispoli, przejście na prawą nogę Rispoli, dwa do zera, czyżby Rage Quit? Nie, jednak nie. dwa do zera. Rispoli, nie wiem, co prawda, który to z nich, ale nieważne, jest dwa do zera. Entau. Pogba, Pogba, ale tutaj się bawi. Pogba i za dużo. Buffon, pierwszy kontakt z piłką Buffona.
I don't see how you can hate from outside of the club.
Pogba.
You can't even get in.
Pogba. Chociaż jeszcze jest Pogba.
Leg out.
Pogba. Oj, faul. Gol. Co? Co? To było genialne, naprawdę. To już nie muszę nic komentować. Świetnie. Mówię wam, ze mną granie meczy i żeby coś się nie zdarzyło głupiego, to jak normalnie dzień stracony. Masakra jakaś. Gdyby nie fakt, że to jest seria, to już bym miał materiał do graj pięknie. No a tak cóż. Jest trzy zero. Oj, teraz Castro, Castro, czyżby pierwsza akcja z Buffon? Oj, jej, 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 jej. trzy jeden. Nie spodziewałem się. O, Entau, świetnie. Entau, wykończ.
A siedem strzałów, siedem celnych, to celność strzałów jest sto procent, także no on miał jeden celny strzał i gol, no ale cóż, nie pierwszy raz. Pogba. No tam był faul, tak jest. Wolny. Jestem bardzo ciekawy, jak, wy-, jak wykonuje wolny Pogba, bo wiem, że to ty Pogba bardzo fajnie, zobaczmy. Inform Pogba z wolnego. Ale jeszcze tu jest szansa, jednak nie. Ronaldo. Ronaldo, cóż za dribbling. Karny! What the fuck? A jeszcze jest wing. Spróbujmy. Oj, oj, oj. Przyciął Pogbę teraz totalnie wing. Koniec pierwszego meczu, cztery do jednego. Dosyć łatwo to wszystko poszło. No, Buffon niczym się nie popisał zbytnim, jedynie Pogba większość tej akcji robił. No i lecimy do drugiego spotkania. Wing zawodnikiem meczu, co jest bardzo ciekawe. Co za pomnik. Jezu, mówię wam, szukanie przeciwnika w dziesiątej lidze to jest po prostu masakra jakaś. Co ma? Ma yy, wypożyczony Snyder, sporo brązowy. Ojej, oj, oj, dziura. Buffon. Pierwsza dobra interwencja w tym, e, w tej serii. Pogba, spokojnie. E, według E A nie oddałem żadnego strzału. Pogba, z kapten. Pogba! I pierwszy celny strzał. Zmienić tego wykonawcę. Pogba nie może rożnych wykonywać. O, jednak może. Jeszcze jedna okazja, nie. Pogba, jaki tank. Nie, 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 to jest karny.
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
O kurde. Dobra, Buffon teraz ma szansę, żeby zostać bohaterem. Pójdę w lewo. Nie, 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 nie. Pogba, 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 to musi być gol. Pogba dwa do jednego, tak jest. Szybka odpowiedź. Trzeba coś jeszcze tego, trzeba coś jeszcze z tego zrobić. Koniec meczu. Ech. dwa do jednego. No słabo, naprawdę słabo. Ronaldo zawodnikiem meczu. Czemu nie?
Okej, no tak jak widzieliście, no nie poszło. Eee, o, Berardi jest na prawym skrzydle. Wow! Cuda! Skrzydła były fatalne, powiem tyle, bo jedyne co coś cokolwiek robił był Entau, bo no nie oszukujmy się, no ta statystyka po prostu no, dominuje, jeśli chodzi o ten skład. Napiszcie mi, czy mam robić dwa mecze, czy trzy mecze, bo na razie robię próbnie dwa. Także to było na tyle. Jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę. Eee, nie wiem w sumie co innego wrzucę, może draftomania, może graj pięknie. Jeszcze zobaczę, także trzymajcie się, do usłyszenia, no i na razie.